Cześć, ja jestem DawidosGames, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Death Stranding. Ostatnio stwierdziłem, że jednak pociągniemy ta główną fabułę, tak jak tu nam ciągle gra narzuca. Udamy się do śmieciarza. No i po drodze, jak się chciałem udać do śmieciarza, to stwierdziłem, że zbuduję jakiś tam element drogi i się zatrzymałem tutaj w tym miejscu. Tutaj wyczyściłem obóz mułów, aby tam pozyskać te różne materiały. Poprzywoziłem już tu tego sporo. No i możemy teraz już zbudować do końca droga, aby też mieć coś tam od siebie w tej grze. Także budujemy. Ok. No. Czyli kolejny element drogi mamy zbudowany. Dobra. Teraz tak, bo tu głównie są potrzebne ceramika. Dajmy lajki, bo możemy. Tu mamy w pojeździe ceramika, ale sobie ja wezmę. Nie więcej. Gdzie to automatycznie? Coś tam nie. Dobra, najwyżej ja tu zostawimy. Chyba, że mamy coś, co byśmy... Oj, sam uważaj. Coś, co byśmy mogli wyczepnąć. A mamy coś takiego. Puste, to można wyrzucić. Spray, worek, chyba to granaty. Metale dużej gęstości. No nie bardzo jest tu co wyrzucić. Także dobra, olejmy to. Ktoś sobie to po prostu zabierze. Może komuś się to przyda. Bierzemy rajkę.
I udajemy się do śmieciarza. A po drodze może będzie kolejny etap drogi do zbudowania. O, Holender. O, Holender. Tam jest kolejny etap drogi do zbudowania. Dobra. Czyli tu jednak nie skorzystamy z tej drogi. To tu, Jezusie, to tu naprawdę sporo jest do budowy. Może tam coś zostawimy. Tak. Tu ktoś nam zbudował most. Skorzystamy z niego. A co nie? Dajmy ci lajka, bo się przyda. Okej. Dobra, tu widzę jest generator od razu. Podładujemy się. I zobaczmy. O, bo tutaj to widzę, tu też jest. O, ho, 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 ho. Widzę, też jest mało potrzebnych elementów. Czemu mi zawsze... No, menu obiektu miało być. Budowa drogi. Ceramika. Oddaj materiały. Metale. Dodaj. Kryształy chiralne. A dajmy do końca. Ok. Czyli tu by zostało jeszcze... Tu się wrócimy po ta ceramika jeszcze. Którą żeśmy tam jednak zostawili. Jakby tu szło skołować jeszcze 700 metali tak na szybko. Już nie mamy za bardzo jak. Tam z obozu ukradłem. Rozplądrowałem już wszystko, co się dało. To byśmy może zbudowali kolejny etap drogi, ale nie ma jak, kurde. O. O, po tych drogach to fajnie się jeździ.
Okej.
Dobra. Tam nawet jest schron temporalny. Możemy się troszkę zregenerować w ekwipunku. Ale czy to jest nam potrzebne? Podjedźmy.
Co to dla ciebie?
Dajmy lajka.
Mam dobry dzień. To dla ciebie.
No tak, naprawiło nam.
Mam dobry dzień.
Proszę. Dzięki za pomoc. I chociaż ja może by miał metale w kryjówce. Zbudujemy ta droga chyba.
Muszę się przejść.
Dzisiaj będzie taki odcinek jednak z budowy. Przekażmy ceramikę. I potrzebujemy jeszcze niecałe 700 metali. Możliwe, że się uda, to zbudujemy troszkę tej drogi, przyczynimy się do rozwoju infrastruktury. No, a tutaj już mamy dojazd do kryjóweczki. I to nie jest nawet daleko. Także jak tu mamy metale, to bierzemy, budujemy drogę.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikację zwierzęta. Sprawdzanie oddalanie.
Przy okazji tu mam jakieś elementy do oddania,
Dane zgodne. Witaj, sam Porter Bridges.
które tam zebrałem z tej kryjówki. To dostaniemy zaś troszkę lajków. Zrealizuj dostawę. Tak. Pomiń to wszystko. I no. Nawet, nawet. Spoko. Okej. I teraz tak. Odbierz materiały. Kryształy, żywice, metale, metale. Ile my mamy? Mamy metale. Dobra, to weźmy 800 i droga będzie zbudowana. Super. Dobra.
Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży.
Zobaczymy, może jeszcze więcej tej drogi będziemy mogli zbudować.
Użycie broni dozwolone.
Zobaczymy, jak będziemy stoli z materiałami. Zobaczymy, jak ta droga w ogóle będzie potem prowadzić. Także nie nastawiamy się jeszcze na jakieś cuda. O, tędy powinniśmy przejechać chyba. O, przeskoczyliśmy ładnie. Się udało. Cholerka sam, co ty to zrobisz? Chciałem spiralium ino zebrać.
Nieźle.
O, 67, to ładnie, ładnie. Dobra. Tu widzę kolejne hilarium.
Nieźle.
70 aż. No. Kryptobiociki też. Dobra. A więc sam równowaga. Budujmy. Budowa drogi. Metale. Dodaj. Ok. Czyli drugi odcinek drogi zbudowany. Tak? 580 lajków. Spoko. Nie, poważnie. 20 ceramiki nam zabrakło. Ale żarty. Ale żarty. My jesteśmy w stanie tu gdzieś zebrać tą ceramikę. Tu ostatnio walczyłem z tymi mułami niedaleko. O, dawaj, dawaj, miałem to przeskoczyć. Dobra. Ja, no tu walczyłem właśnie z tymi mułami. Zabiłem ich tam. Także tu sobie weźmiemy ceramiki od nich trochę.
I powinno już być ok.
Okej.
Ceramika. No. Dobra. A weźmy sobie jeszcze ceramika dużej gęstości. O, to się może też nam przydać. Jeszcze jest ceramika. Ceramika dużej gęstości. Ok. Zabierzemy sobie to. To od razu na kolejny etap, czy na kolejny odcinek drogi przeznaczymy to. Nawet tu jeszcze jest ceramika, proszę bardzo. Zbieramy wszystko. O tej ceramiki właśnie i metali jest dużo potrzebnych. Aha, my musimy i tak tędy. Kurczę, tu chyba wcześniej nie było tego przejazdu, albo był, ale nie zwróciłem uwagi. Nie no, był, bo tu są moje ślady. Był, dobra. Mój błąd. Dobra, czyli jesteśmy w stanie zbudować kolejny odcinek drogi, tak? Zobaczymy, gdzie ona będzie prowadzić. I najwyżej resztę dodamy do kolejnego menu obiektu. Dobra, i tu damy te troszkę. No. Szkoda, że wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, no. Okej. No świetnie. Kolejny odcinek drogi jest zbudowany. I to nawet myśmy się do tego przyczynili. Chwilka przerwy, telefon mam.
Dobra, jestem już z powrotem. Zobaczymy ino, gdzie ta droga nas doprowadzi. I ten odcinek będzie taki króciutki, bo będziemy go musieli zakończyć. Czyli droga prowadzi... Ło! Panie kochany, to tu jest spory kawałek tej drogi jest. Czyli od razu do naszej kryjówki, znaczy się do węzła to prowadzi. Znaczy się, przepraszam, no ja, węzeł jeziorny. Ale to jest centrum dystrybucji.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges.
Czyli tu tak.
Sprawdzanie identyfikatora.
O!
Wykryto broń.
Czyli tu jest potem kolejny etap drogi.
Zostanie zablokowany. Użycie broni dozwolone.
To jeśli dobrze się uda, to jeszcze na szybko zbudujemy to. Zobaczmy, ile nam tu tego wszystkiego potrzeba. Oddaj. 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 Kryształy chiralne dajmy też na maksa. Czyli tak, my tu będziemy potrzebować metali około 600 i ceramiki około 300, 400. Dobra, zbudujmy to. Będzie nam się lepiej tu po prostu poruszać.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges.
To jest bardzo dobra opcja.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostań oddawanie kombinezonu.
Mogłem jeszcze więcej tych ceramik tam pozbierać, to by było łatwiej.
Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Dobra. A tu mamy coś w skrytce chyba też, nie? Wspólna szafka. Aha, czyli tu nie mamy żadnych takich przedmiotów surowcowych. Dobra, odbierz materiały. Czy my tu posiadamy jeszcze metali? Jasne. Tam pierwsze wezmemy 600. Tu nie mamy daleko. Ceramiki weźmy 480. W razie czego to jeszcze dołożymy. Ale to jeszcze w razie czego, żeby się nie wracać, wezmemy tu. Tak, o.
Zatwierdź. Ok. Weź wszystko. Nieś w ręce. Powinniśmy dać radę to nieść. Ja damy radę to nieść.
Rozpoczynam skan.
Ok.
Przyjemnej podróży.
Czyli ładnie. 3 odcinki drogi mamy dzisiaj zbudowane. Prawie. Czyli taki odcinek zbudowania dziś będzie.
Użycie broni dozwolone.
No tu po tych skałach, po tym wszystkim chodzić, to też jest jakoś masakra. Okej. Odbudowa drogi. Metale. O, czyli metali mamy full. Ceramiki mamy full. Zatwierdź budowę. Okej. 716 lajków. Nieźle. No i spoko. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra. Czyli tu teraz mamy od tego momentu zbudowaną droga. Przejadymy się, zobaczymy, dokąd ona prowadzi. No tu widzę nawet spory kawałek tej drogi jest. A my gdzieś tam w okolicy mamy też kryjówka. Aha, czyli ta droga potem prowadzi tu i tu będzie kolejny odcinek do budowy, tak? Tu ktoś sobie zbudował rampa, widzę. A tu jest kolejny odcinek. O, a tu już nie ma nic dane. Czyli tu na razie sobie odpuszczymy. Dobra, w tym momencie będziemy kończyć odcineczek. W następnym odcinku widzimy się już bezpośrednio u śmieciarza. Także dzięki za oglądanie i cześć, do następnego.